Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Fishu w kolejnym Q&A, które już miało być w sumie w grudniu, ale trochę się to przeciągnęło, ale ogólnie jest po raz kolejny, chyba szósty odcinek Q&A z kolejną dawką wielu pytań i jest ich tyle, że na dwa odcinki w sumie to wyjdzie. I jak obiecałem, tak jest, w lutym się to pojawi. Tak więc nie przeciągając, po prostu zaczynajmy z pytaniami. Kiedy kupujesz węża albo jakieś inne własne zwierzę? Węża na pewno nie, a jeżeli chodzi o jakieś własne zwierzę, to raczej dopiero jak będę miał swoje jakieś tam, powiedzmy, mieszkanie, to może w jakiegoś kota zainwestuję, nie wiem, zobaczymy. Wolisz mieć pod filmem więcej komentarzy czy łapek w górę? Oj, to jest ciężkie pytanie, ale chyba komentarze. Chyba wolę mieć więcej komentarzy, o ile to są sensowne komentarze, no to właśnie wtedy komentarzy wolałbym mieć więcej, no bo jednak jest to jakby taki bardziej kontakt między widzem a twórcą i myślę, że to jest akurat lepszy pomysł niż łapki. Chociaż łapki w górę oczywiście też spoko, bo przynajmniej wiem, że wam się odcinek podoba. Frytki czy ziemniaki? A raczej frytki, wolę frytki akurat. Kiedy Fishu and Mosso Cinematic Universe? Nie wiem. <laughs> Mosso, kiedy będą? <laughs> Escapist czy Prison Architect? Prison Architect. Za Escapistami średnio przepadam. Pomimo że ogrywałem je przez chwilę, ale wolę Prison Architecta. Jaki jest twój ulubiony serial Netflixa? Ciężko powiedzieć, bo ja mało co oglądam w ogóle seriali na Netflixie. Do tej pory to byli Rozczarowani, ale no cóż, trzeci sezon sprawił, że jestem tą animacją właśnie rozczarowany, bo jest strasznie, no strasznie nie podobał mi się trzeci sezon i jest no tragiczny według mnie. Nie wnosi praktycznie nic, nie jest prawie w ogóle śmieszny, a tylko coraz więcej pytań, coraz mniej odpowiedzi i taka, wydaje mi się, zapchaj dziura. Czy znam RimWorld? Znam. Znam RimWorld, nie grałem. Oglądałem kiedyś jakąś serię na YouTubie. Jest bardzo podobne do Prison Architecta, położone, znaczy umiejscowione w trochę innych realiach, ale no może kiedyś sobie kupię i zagram, zobaczymy. Czy lubię Pokemony? No w miarę lubię. Zależy, czy chodzi o grę, czy o serial, w sensie anime. No to no w sumie to nawet lubię. A grać lubiłem, teraz coraz mniej gram i coraz mniej mi się chce. Jaką masz waifu? Nie mam waifu. Nigdy nie patrzyłem na to, żeby mieć jakąś waifu i nigdy jakoś, no po prostu nie. No, nie mam żadnej jakaś, jakoś mi nie przypadła tak na 100% do gustu, żebym, nie wiem, wieszał sobie obrazki z nią na ścianie. No to nie.
Tak to akurat nie. Jaki tytuł nosi twój pierwszy wstawiony film na YouTube? Ale pierwszy na tym kanale czy na poprzednim? Bo jeżeli chodzi pierwszy na tym kanale, no to jest promo kanału Fishu TV, tak się nazywa dokładnie ten film, z tego co pamiętam. Jest on niepubliczny i no nie wiem, czy kiedykolwiek go opublikuję znowu, ale no to jest bardzo stary film i jeszcze montowany w ogóle jak miałem złamaną rękę <laughs> i tylko jedną ręką go nagrywałem tak właściwie. A co do filmu ogólnie na YouTubie, to chyba pierwszy taki film, jaki wrzuciłem, to się nazywał Reksio i Skarb Piratów, zapowiedź serii, czy jakoś tak to się nazywało, już dokładnie nie pamiętam. Ale taki film gdzieś był kiedyś na YouTubie i jeżeli ktoś pamięta z jakiego kanału jakimś cudem, no to serdecznie pozdrawiam. Czy jadłem kiedyś jelly beansy? Nie, nie jadłem. Kiedyś może spróbuję. Jakie było najdziwniejsze jedzenie, jakie jadłeś? Uuu, nie wiem. Nie wiem, naprawdę ciężko mi jest cokolwiek wymyśleć, czy tam wymyślić. Ale chyba takie najdziwniejsze, jedno z dziwniejszych, które w sumie sam sobie wybierałem, to był naleśnik z krewetkami, jakoś tak. Nie było to coś zbyt przyjemnego, ale też nie był on jakoś specjalnie najgorszy. Chociaż no, na pewno coś było bardziej dziwnego i w ogóle szalonego, ale no nie wydaje mi się, żebym teraz sobie jakoś przypomniał o tym. Znasz Wormsy? Jeśli tak, to co o nich sądzisz? Wormsy to taka w sumie no, gra, w którym za dzieciaka sporo grałem, z tego co pamiętam. Najlepsza część to oczywiście Wormsy Armageddon. Jeżeli ktoś jeszcze pamięta, no to wie co dobre. I co o nich sądzę? No cóż, fajna gra. Kiedyś grałem chyba jeszcze chwilę w Worms Clan Wars, czy jakoś tak. I to też była całkiem fajna zabawa, jak graliśmy z kumplami, chyba z technikum, z tego co kojarzę. Z technikum albo z gimnazjum, jakoś tak to było. Choinka żywa czy sztuczna? U mnie w domu zazwyczaj jest żywa i sztuczna, ale jeżeli mam wybierać, to wolę żywą, bo przynajmniej ładnie pachnie. Gwiazdka czy czubek? U mnie zawsze jest czubek i w sumie jakoś tak się przyjęło, że wolę czubek niż gwiazdkę na choince. Jaka jest twoja ulubiona gra planszowa? Czy będzie stream z robienia pizzy? Ulubiona gra planszowa? Ciężko mi powiedzieć, ale chyba Chińczyk jest taką najśmieszniejszą dla mnie grą, w którą spędziłem z rodzinką najwięcej czasu i w sumie najfajniej się w to gra. I czy będzie stream z robienia pizzy? Może, no może będzie, ale no to najpierw bym musiał się przeprowadzić i na swoje, powiedzmy, że mieszkanie, które bym wynajmował. Ale to jeszcze Jeszcze trochę musicie poczekać, jeszcze kilka miesięcy powiedzmy. Zrobisz fish vloga? Kiedyś może się zabiorę za robienie takich poważniejszych vlogów powiedzmy. Nie wiem, czy na tym kanale, raczej bym wolał to już przerzucić na jakiś inny kanał, chociaż no zobaczymy. Ale no gdzieś tam kiedyś w planach jest coś takiego, że będzie seria jakichś vlogów, może nie codziennych, ale takich cyklicznych. To myślę, że będzie. Barszcz czy grzybowa? Z tego wszystkiego to wolę grzybową, nienawidzę barszczu. Próbowałem go wmusić w siebie z kilka razy, ale za każdym razem kończyło się to no, tak, że po prostu całą zupę wylewałem, bo nie byłem w stanie tego zjeść. Kiedy vlog świąteczny? To są w ogóle pytania jeszcze sprzed świąt. Ale no dobra, no to odpowiemy jeszcze. Ale vlog świąteczny raczej się nie pojawi. Chyba że na święta 2021. No to może wtedy zobaczymy. Kiedy jakiś urbex? Raczej nigdy. Jakoś nie jestem osobą, która chodzi po opuszczonych budynkach i innych miejscach, które są przez kogoś opuszczone, powiedzmy. Jakie są twoje ulubione pierogi, o ile lubisz? Moje ulubione pierogi to są pierogi z kapustą i grzybami. Absolutnie to są moje ulubione, chociaż lubię też ruskie. Ale no, tak najbardziej mi smakują z kapustą i grzybami, a nienawidzę pierogów z mięsem, zwłaszcza tym takim mięsem mielonym. Znaczy mięsem mielonym, ale z gotowanego mięsa. Z kurczaka, ale to jest coś okropnego. Fishu, kiedy yerba z widzami na mieście? Jak będzie jakiś meetup, ale raczej nie sądzę, żebyśmy jakąś yerbę sobie pili. No ale może kiedyś. Najlepszy obiad, jaki możesz sobie wyobrazić. Powiem wam, że ciężko mi stwierdzić. No, myślę, że taki tradycyjny, no co? Schabowy, jakieś ziemniaczki albo fryteczki, a ziemniaczki to takie z koperkiem najlepiej i jakaś taka suróweczka, taka najlepiej jakaś wiosenna powiedzmy, albo z kapusty pekińskiej czy coś takiego. No to to jest taki najfajniejszy obiadek, jaki się je zazwyczaj, taki domowy obiad, no nie? Jakie jest twoje ulubione anime? To jest ciężki temat, ponieważ mam kilka anime, które naprawdę darzę dużą sympatią. I no cóż można powiedzieć, zależy czy chodzi o serię, czy o samo anime w postaci filmu na przykład. Bo jeżeli chodzi o jakiś film, to na pewno byłoby Kimi no Na wa. To na pewno jest pierwsze anime, które tak najbardziej lubię i do którego na pewno bym chciał jeszcze kiedyś wrócić.
A co do serii, takich krótszych lub dłuższych, to na pewno Your Lie in April. To jest w sumie no bardzo wzruszające anime i pamiętam, że wlałem na nim tonę łez, ale no naprawdę polecam każdemu. Jeżeli ktoś ma taki humor jak ja wtedy, że chciałem oglądać wszystko, co tylko zmusza mnie do płaczu, powiedzmy. Drugie anime Sakura So, to też jest mega super anime, które takie luźne, ale polecam naprawdę każdemu. I trzecie anime to jest Full Metal Alchemist Brotherhood. To jest też no chyba największy klasyk i najlepsze, co w ogóle możecie sobie wybrać na początek do oglądania i bardzo, bardzo polecam to anime. Jaki masz ulubiony serial? A właśnie, bo ja chyba nie odpowiedziałem na poprzednie. Właśnie chyba nie odpowiedziałem na pytanie odnośnie ulubionego serialu na Netflixie. Powiedzmy, że ulubionym jest obecnie Wiedźmin, a tak poza tym nie oglądam za bardzo seriali. Ale no Wiedźmin, Rozczarowani do niedawna, więc no na razie no takie seriale. Jaki masz ulubiony film? Uuu, tu jest dużo tego, ciężko jest cokolwiek tutaj wybrać takiego sensownego. Myślę, że Władca Pierścieni, już nie dzielę tego na części. Władca Pierścieni jest jedną z takich ulubionych. Gwiezdne Wojny, ale ta stara saga, bez tej nowej trylogii, jest też mega fajne. No nie wiem, no powiedzmy, że te, co już wymieniłem. Jest na pewno jeszcze dużo innych filmów, które no na pewno bym tutaj umieścił na tej liście, ale teraz po prostu tytułów nie jestem w stanie sobie przypomnieć. Jaka jest twoja ulubiona bajka? Oj, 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 z bajką też jest ciężko, bo oglądałem ich mnóstwo i każdą darzę, powiedzmy, że większą lub mniejszą sympatią. A taka najbardziej ulubiona? Myślę, że jedną z fajniejszych byłoby Ratatouille. Myślę, że też jakaś Atlantyda by się pojawiła na tym zestawieniu. A więc z ulubionych bajek to bym powiedział, że jest tak, Herkules na pewno. Myślę, że Dzwonnik z Notre Dame jest jedną z fajniejszych bajek. Za Gdzie jest Nemo o dziwo nie do końca przepadam. Za Niemamocnymi szalałem dość mocno pewnego czasu. Za Mulan na pewno przepadam i to bardzo, bo Mulan jest naprawdę świetną bajką. Trochę nawet za Pocahontas też jest mega fajne i można naprawdę fajnie się bawić przy tej bajce i zwłaszcza, że jest bardzo fajna linia jakby melodyczna, ogólnie piosenki i tak dalej, no to no, zarąbiste jest. Potwory i spółka na pewno. To jest jedna z fajniejszych też bajek. Cóż dalej? Toy Story. Toy Story też bardzo długo męczyłem swego czasu. I co? Myślę, że Shrek. Najbardziej taka kultowa bajka, no to wiadomo, Shrek. No nie mogło się obyć bez niego tutaj, no nie? I jaką lubisz książkę? Moją ulubioną książką jest obecnie chyba Hobbit. To jest chyba najlepsze, co przeczytałem. Aczkolwiek było dużo takich fajnych książek, które czytałem. Znaczy, może nie dużo, ale no nie znowu jakoś super mało. Jestem obecnie na czytaniu Władcy Pierścieni, pierwszej części. I to też jest całkiem fajne, się różni dość mocno od tego, co jest pokazane w filmie. Więc no, jeżeli ktoś chce bardziej się zagłębić w tym świecie, to na pewno warto sięgnąć po tą pozycję. No a tak to jeszcze na przykład była kiedyś taka książka Tomcio Serdeczny, czy jakoś tak. Wiem, że teraz totalnie tak odjechałem od jakichś poważnych książek, ale nie muszą być poważne. Ale ta seria Tomcio Serdeczny była naprawdę fajna. Tam chyba dwie książki mam z tego i naprawdę przyjemnie się to czytało za dzieciaka. Może kiedyś jeszcze wrócę do tego, zobaczymy. I ostatnio czytałem też, no też bardzo, bardzo młodzieżową książkę, ale też całkiem przyjemnie się czytało. Chowańce, ale nie wiem, czy ktoś kojarzy tą książkę. Jeżeli tak, no to polecam, taka szybka w czytaniu i no przyjemna, luźna taka. To by były wszystkie pytania na ten odcinek. No może nie wypowiadałem się zbyt dobrze na te pytania, no ale cóż, czasami po prostu ciężko odpowiedzieć tak na szybko na to, co wyście zadali pytanie. Więc cóż, mam nadzieję, że moje odpowiedzi was usatysfakcjonowały i mam nadzieję, że również sam materiał wam się spodobał. Widzimy się w kolejnym Q&A. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.